Radne gminy Chojna, panią Annę Panas i panią Monikę Odróbkę, którą są naszymi nauczycielkami. Serdecznie witam pana Janusza Kloczkowskiego, prezesa Zarządu Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych w Chojnie, pana Mirosława Raweckiego, reprezentującego głównego wykonawcę prac remontowych Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych w Chojnie, panią Teresę Kołodyńską, przewodniczącą Rady Rodziców i Prezydium. Serdecznie witam nowych nauczycieli i pracowników naszej szkoły, panią Dorotę Szwiec, kierownika świetlicy szkolnej, panią Aleksandrę Jastoczko, nauczycielkę języka angielskiego, panią Dorotę Krakowską, sekretarza szkoły oraz panią Anetę Stelmach i Paulinę Życzkowską, które pracują w oddziale przedszkolnym. Gorąco witam rodziców naszych uczniów oraz przedstawicieli chojeńskich portali Chojna dwadzieścia cztery i Chojna kropka p l. Witam serdecznie wszystkich uczniów, grono pedagogiczne, a nade wszystko witam Was, drodzy uczniowie. Szczególnie gorąco witam uczniów oddziałów przedszkolnego i uczniów z Ukrainy, którzy w tym roku szkolnym będą uczyć się znowu razem i będą stanowili społeczność naszej placówki. Niektórzy uczniowie już wrócili do swojego kraju, ale wielu będzie kontynuowało naukę w naszej placówce. Mam głęboką nadzieję, że kolejne miesiące z nami będą mijały w atmosferze przyjaźni i że wasze serca oddacie tej szkole i odnajdziecie nowych przyjaciół wśród rówieśników i wśród nauczycieli. W murach naszej placówki witamy z radością kochane maluchy. To dla Was czas radości, poznawania, odkrywania i zabawy. Oddział przedszkolny wrósł w naszą szkolną społeczność. Wasi koledzy i koleżanki otoczą Was opieką, abyście czuli się przyjaźnie i bezpiecznie. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, ubiegły rok szkolny był wyzwaniem dla uczniów i nauczycieli, którzy musieli sprostać nauce zdalnej. Czas spędzony przed ekranem pokazał, jak ważny jest kontakt z rówieśnikami i nawiązanie bezpośrednich relacji w szkole. Dlatego szczególnie ważne jest przestrzeganie zasad bezpieczeństwa oraz ich stosowanie.
W szkole trwają zaawansowane prace remontowe. Jeszcze chwila cierpliwości i będziemy cieszyć się nowymi, wyremontowymi, wyremontowanymi salami lekcyjnymi i nową biblioteką. Wszyscy pracownicy uwijają się codziennie, aby zakończyć w terminie zaplanowane prace. Dziękujemy wszystkim pracownikom i wykonawcom z Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych w Chojnie za ciężką pracę, której efekty będziemy mogli wkrótce podziwiać. Pragnę serdecznie podziękować władzom gminy Chojna, pani Barbarze Raweckiej, burmistrz gminy Chojna i całemu jej zespołowi za otoczenie nas opieką i wsparcie finansowe, dzięki któremu nasi uczniowie, uczniowie będą mieli zapewnione odpowiednie warunki do nauki i rozwoju. Bardzo dziękujemy.